Witam Was bardzo serdecznie w piątym odcinku misji Terracan, a dzisiaj znowu modyfikujemy mój samochód, znowu go przerabiamy, znowu dokładamy mu trochę masy. A propos masy, zacznijmy od tego. Zważyłem ostatnio auto po wszystkich modyfikacjach z niezbędnym wyposażeniem wyprawowym, z uzupełnionymi zbiornikami 2430 kg. Dzisiaj do masy własnej samochodu musimy dorzucić jeszcze, uwaga, 50 kg plus minus, bo zakładamy wyciągarkę z dedykowaną płytą montażową firmy HC. Wyciągarka, na którą postawiłem, to Kangaroo Winch 12 000 lbs na linie syntetycznej. Do tego, tak jak wspomniałem, dedykowana płyta montażowa, więc teoretycznie wszystko powinno pasować. Jak będzie w praktyce, za chwilkę zobaczymy. Wyciągarka to chyba jeden z najbardziej niezbędnych elementów wyprawowych, wyjazdowych w ogóle w teren. Element, który gdzieś tam daje nam z tyłu głowy świadomość, że nawet jak się zakopiemy, to będziemy w stanie sobie sami pomóc. Choć oczywiście nie zwalnia nas to z myślenia, ze zdrowego rozsądku, z przede wszystkim jeżdżenia w takim terenie, do którego wiemy, że nasz samochód jest przystosowany, bo utopić auto to moment, no i wtedy nawet wyciągarka nam nie pomoże, jeśli jesteśmy w szczerym polu i nie mamy się do czego podpiąć. Także myślenie przede wszystkim, ale wyciągarka to moim zdaniem i tak bardzo, bardzo ważny element, tak zwany must have wyposażenia offroadowego. Znajdujemy się dzisiaj w moim biurze. Ja teraz sobie siedzę na swoim wygodnym fotelu, popijam kawkę, a warsztat, w którym modyfikuję od samego początku, to jako ciekawostka dla nas, znajduje się dosłownie za ścianą mojej firmy. Adam i Extreme Car Service w Krakowie to firma, która od samego początku opiekuje się moim samochodem, modyfikuje go pod kątem wyjazdów terenowych. Na dzisiaj ich zadaniem jest montaż wyciągarki, więc w tym odcinku oprócz samego sprzętu, który będzie instalowany, pokażę Wam też, jak zamontować wyciągarkę, czy jest to proces trudny, skomplikowany, także zostańcie ze mną, obejrzyjcie ten odcinek, na który serdecznie zapraszam. Zobaczcie, no bliżej się nie dało. To są magiczne drzwi, magiczne przejście z mojej firmy do miejsca, w którym dzieją się cuda. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Panie Marku, jak bym panu powiedział, że ten samochód się tak zmieni, to pan by nie uwierzył, nie?
No pewnie, że nie, ale wygląda zajebiście.
Zdejmujemy zderzak, żeby dostać się do wzmocnienia czołowego. No i żeby zobaczyć, jak z płytą, czy będzie wszystko pasować. Mam nadzieję, że zderzak zejdzie. Ostatnio jak zdejmowaliśmy lampy, to udało się bez demontażu zderzaka. Aczkolwiek tam już nadkola są troszkę powyrywane od jazdy w terenie, więc będziesz miał lżej.
A tu mamy sprzęt. Jest wyciągarka, jest prowadnica w kolorze czarnym. Wymieniliśmy ją, bo w zestawie była srebrna. Mamy pilot przewodowy. No i mamy samą wyciągarkę. Wizualnie gabarytowo jest dość duża, aczkolwiek jak się ją weźmie do ręki, to nie jest ciężka, około 30 kg, ale to wszystko przez to, że jest tutaj nawinięty syntetyk, a nie stalówka. No i jest też sterowanie bezprzewodowe, cała skrzynka, przewody zasilające i to w zasadzie tyle. Filozofii wielkiej z montażem nie ma, największy problem jest zawsze ze śrubami pewnie, żeby je odkręcić i żeby dopasować potem sam zderzak. Fajnie byłoby, gdyby wyciągarka wyszła nam w kratce, ale na to nie mamy wpływu żadnego. Najwyżej będziemy ciąć dół zderzaka. Marek, a czemu lina syntetyczna, a nie stalowa?
No, jest lżejsza. No,
Ale tylko o masę chodzi, czy o ewentualnie jakieś bezpieczeństwo też i wytrzymałość?
wytrzymałość, bezpieczeństwo to samo, ale jest lżejsza i jest wytrzymalsza.
Okej.
Tylko że ma jeden minus taki, że nie może jej przecierać, nie? Bo na przetarcie jest słabsza.
No właśnie, no tak.
To masz coś za coś, ale no wiesz, do szybkości, do zasuwania, jeżeli parę razy dziennie byś tak, wiesz, dziennie to jest nic, ale jeżeli masz co 15 minut z liną 30 litrów, 30 metrów zasuwasz pod górę, to masz tam taka lina jak tutaj jest, to sobie, zobacz, to waży tak,
Aha. No to, ale przede wszystkim stalówka wymaga chyba smarowania odpowiedniego zabezpieczania, czy jak to jest w praktyce?
no ale zobacz, nawet ciężko ją wyciągnąć, zobacz ile...
Ona jest mega ciężka, nie? O Jezus, ona waży tyle, co cała wyciągarka z liną.
Dokładnie, no.
Okej.
Poza tym wiesz, ona też jak się przetrze, to jest wytrzymała, ale można sobie ranić ręce tym.
No właśnie, no właśnie.
No, czyli rękawiczki i takie zabezpieczenia, także to jest mistrzostwo.
I no syntetyk jest w ogóle fajnym rozwiązaniem, poza tym zobacz tutaj, ten syntetyk ma taki kolor, jakby to była stalówka, nie? Bo z reguły są albo czerwone, albo niebieskie, a tutaj fajnie to wygląda ta wyciągarka.
Tak, tak, no.
No nic, no czekamy, zobaczymy, jak to się wszystko wkomponuje, ja już się nie mogę doczekać. Oby jak najrzadziej trzeba było ją używać, no ale
Chyba że do wyciągania kolegów.
chyba że. Pytaliście też ostatnio w komentarzach, co z prądem, co z akumulatorem. No na chwilę obecną zostaje oryginał, zobaczymy, jak on długo pożyje. Gdzieś tam pojawiła się też wizja ewentualnie wrzucenia drugiego aku pod wyciągarkę, ale no powiem szczerze, że nie za bardzo widzę tu miejsce z przodu. Trzeba byłoby chyba coś kombinować z tyłem. Z tyłu znowu jest ciężko, bo jest zabudowa w bagażniku, więc nie wiem, może jakiś po prostu mocniejszy aku się wrzuci. No i może to da radę, no też nie będzie to używane codziennie, więc a nuż się uda.
Zadbaj o odpowiednią pielęgnację swojego samochodu. Profesjonalnych kosmetyków samochodowych renomowanych producentów szukaj na stronie deler.pl. Znajdziesz tam także wszystkie części zamienne potrzebne do naprawy samochodu, a także ciekawe akcesoria. Zapraszam na www.deler.pl.
No i mamy to. 5 godzin i gotowe. Zobaczcie, już jest wyciągarka na miejscu. Wszystko działa tak jak należy. Za chwilę Wam to pokażemy. Panowie, jak zawsze, robota na najwyższym poziomie. Zresztą cały ten samochód jest przykładem ich pracy. Także reklamować nadmiernie nie trzeba. No ale po kolei. Sterowanie bezprzewodowe. Sterowanie po kablu. I teraz jak to ugryźć? Otworzysz maskę, Marku? Pokażemy, gdzie zrobiliśmy gniazdo, gdzie zrobiliśmy wszystkie kwestie podłączeniowe. Podłączenie, proszę bardzo, pilota przewodowego w tym miejscu.
Co masz? Tym bolcem, który masz, to na zewnątrz.
Tak.
Tak wchodzi.
I mamy już sterowanie w razie czego po kablu, gdyby pilot bezprzewodowy nam nie trybił.
Załączenie, wyłączenie, teraz jest załączona, wyłączona, wciskasz, wyciągasz sobie, żeby ci tego nikt nie ruszył.
Ok, tu mamy zabezpieczenie główne prądowe. Jak nie używamy wyciągarki, to już stwierdziliśmy z panami, że wyłączone całkowicie, bo po co z tym jeździć, żeby nie obciążało ewentualnie nawet na postoju akumulatora.
Wyłącz. I też dla bezpieczeństwa masz, nie? W razie czego jakby ktoś dojechał, czy ktoś chciał podpiąć albo coś, no to masz.
No dokładnie. No to jest z głowy, pewnie.
Teraz masz tak. Out, czyli rozwijanie.
Mhm. Zobaczcie, jak w ogóle cicho pracuje ta wyciągarka.
Cicho pracuje i jest mega szybka. Jest bardzo szybka w stosunku do tego, co nieraz zakładamy. Jest bardzo fajna, bo zwijanie, jak widać, bardzo szybko.
Aha. No i uważamy na palce oczywiście.
Jest bardzo cicha, nie ma tego rzężenia takiego, nie? Że rzęzi czasami, a tu jest ok.
Tak, tak, tak. No i super.
Czyli to mamy.
Zamykamy, zaślepiamy.
Zabezpieczam to z nasmarowanym też tam, wiesz, smarem, żebyś miał to na długie lata.
Mhm. No i oprócz tego jeszcze klasycznie, przytrzymując dwa przyciski przez 5 sekund mamy sterowanie przewodowe, bezprzewodowe. Wysuwamy. Uwaga, wsuwam. No i lina naprężona. Tyle. No wyszło po prostu tak, jak miało wyjść. Idealnie, jak tego oczekiwałem. Przede wszystkim schludnie zamontowana jest ta wyciągarka, bo oprócz tego, że lubię taplać to auto w błocie, to jestem też estetą i czasem lubię mieć ten samochód czysty, ładnie wyglądający i lubię, jak wszystkie modyfikacje są wykonane z głową i tak, jak tego oczekuję. Wyciągarka jest zamontowana w sposób niezwykle estetyczny, ona nie wyróżnia się na tle tego przodu i nawet lina jest w kolorze samochodu, także wszystko mi tutaj gra. Dziękuję panowie z Extreme Car Service za montaż, za pomoc. Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, a w kolejnym materiale porozmawiamy o zabudowie bagażnika, o zabudowie wyprawowej.
To jest kolejny materiał, który dla Was przygotowuję na bazie tego, co sam zrobiłem w swoim bagażniku, więc jeśli macie jakiekolwiek pytania o zabudowę bagażnika, o zabudowę offroadową, turystyczną, to dajcie znać w komentarzu, postaram się na nie odpowiedzieć w przyszłym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału z cyklu Misja Terracan. Zachęcam do subskrypcji, do łapek w górę. Do zobaczenia.